To jest Wielki Podcast Maturalny, Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l ukośnik podcast.
Dziś chciałabym przypomnieć, co oznacza odwołanie się do utworu literackiego w wypracowaniu. Aby zrealizować temat wypracowania egzaminacyjnego na poziomie podstawowym, musisz przede wszystkim odwołać się w argumentacji do co najmniej dwóch utworów literackich. Po pierwsze, do lektury obowiązkowej, czyli utworu epickiego lub dramatycznego, wskazanego w podstawie programowej jako obowiązkowego, i innego utworu literackiego, innej lektury obowiązkowej, czy lektury uzupełniającej, czy utworu literackiego albo utworu poetyckiego. Musisz wykazać się również umiejętnością kontekstowego odczytywania utworów literackich lub omawiania w kontekście problemu sformułowanego w temacie. Polecenie obliguje cię do odwołania się w pracy do co najmniej dwóch kontekstów wybranych spośród na przykład historyczno-literackiego, teoretyczno-literackiego, literackiego, biograficznego, kulturowego, mitologicznego, biblijnego, religijnego, historycznego, filozoficznego, egzystencjalnego, politycznego czy społecznego. W tematach wypracowania będzie wskazanie, by odwołać się do lektury obowiązkowej, ale nie będzie wskazanego konkretnego tytułu tej lektury. Tak mówi ostatnia aktualizacja na stronie C K E. Może natomiast pojawić się wskazany wiersz. Jak podaje najnowsza aktualizacja na stronie C K E, ostatecznie temat może brzmieć na przykład tak. Trzeźwy racjonalista, niepoprawny marzyciel. Jak wybór postawy życiowej wpływa na losy człowieka i jego relacje z innymi ludźmi. I teraz w pracy odwołaj się do wybranej lektury obowiązkowej bądź utworu epickiego czy dramatycznego, jaką sam sobie wybierzesz, innego utworu literackiego, może to być również utwór poetycki, no i oczywiście wybranych kontekstów. Jeśli w temacie będzie podany konkretny wiersz, wówczas dodatkowo musisz odwołać się do wybranej lektury obowiązkowej, czyli utworu epickiego lub dramatycznego, jaki sam sobie wybierzesz, i wybranych kontekstów. Na czym więc polega funkcjonalne wykorzystanie utworu literackiego i na co zwracać uwagę? Realizacja tematu Twojego wypracowania będzie oceniana przede wszystkim za funkcjonalne wykorzystanie przywołanych utworów literackich w rozważaniu problemu określonego w poleceniu. Jak należy rozumieć sformułowanie funkcjonalne wykorzystanie utworu literackiego w pracy?
Otóż funkcjonalne wykorzystanie znajomości tekstu oznacza przywołanie w wypracowaniu takich elementów fabuły, na przykład wydarzeń, bohaterów czy wątków, i takich sensów utworu, które istotnie będą wspierały twój tok rozumowania albo dobrze zilustrują to, o czym piszesz. Zatem pamiętaj, funkcjonalność wykorzystania znajomości tekstów ocenia się w odniesieniu do tematu pracy. Utwór literacki nie jest wykorzystany funkcjonalnie, jeżeli wyłącznie streszczasz ten utwór, czy wybrane jego wątki, ale nie wyciągasz żadnego wniosku, nie formułujesz żadnej refleksji związanej ze streszczonym utworem. I na podstawie informatora maturalnego z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej można sformułować takie wskazówki dotyczące funkcjonalnego wykorzystania utworu literackiego w wypracowaniu maturalnym. Te wskazówki to przede wszystkim należy przywołać w pracy takie dwa utwory literackie, i to z podaniem co najmniej tytułów, a wskazane jest również podanie autorów, w których podjęto problem zawarty w temacie pracy. Również należy wykazać się znajomością treści i problematyki przywoływanych przez ciebie utworów literackich w takim zakresie, no, żeby poprzeć swoje rozważania przykładami z tekstów. Należy wykorzystać fakty z utworów i na ich podstawie sformułować wnioski ilustrujące argumentację uzasadniającą twoje stanowisko. Należy analizować celowo przywołane fakty czy informacje z utworu literackiego, na przykład sytuacje, zdarzenia, działania bohaterów literackich, które pozwolą na rozważenie problemu zawartego w temacie pracy. Należy osadzić utwór literacki we właściwych kontekstach umożliwiających pogłębienie, poszerzenie jego odczytania. Należy zastosować takie konstrukcje językowe, czyli słownictwo, sformułowania, zdania, które umożliwiają przedstawienie Twoich rozważań. I nie wolno streszczać, nie wolno opowiadać utworów. Zatem, zanim przystąpisz do redagowania swojej wypowiedzi, powinieneś najpierw przeanalizować problem zawarty w poleceniu, żeby wiedzieć, o czym masz pisać. Analizując temat pracy, zwróć uwagę na wszystkie jego elementy i wynikające z nich warunki do spełnienia, czyli na zawarty w temacie problem, na konieczność odwołania się do wybranej lektury obowiązkowej, w której został przedstawiony ten problem, Na konieczność funkcjonalnego przywołania kontekstów, które pogłębią odczytanie analizowanych utworów. Zwróć uwagę na konieczność napisania wypowiedzi argumentacyjnej, w której będzie przedstawione Twoje stanowisko i jego uzasadnienie, zilustrowane oczywiście przykładami z utworów literackich. Zwróć uwagę na konieczność napisania pracy liczącej wskazaną ilość wyrazów. Rozłóż sobie na czynniki pierwsze problem określony w temacie. Zastanów się nad kluczowymi dla zrozumienia tego problemu sformułowaniami. Spróbuj tak rozwinąć zdanie z tematu, żebyś mógł sobie odpowiedzieć na pytanie, o czym mogę napisać? I wypunktuj w brudnopisie, o czym trzeba w pracy napisać. Kolejnym krokiem w Twoim przygotowaniu do realizacji tematu jest wybór innych utworów literackich, które ukazują właśnie ten problem wskazany w temacie. Zanim więc wybierzesz taki utwór, musisz zrozumieć w pełni problem określony w temacie i sformułować argumenty. Wówczas będziesz wiedział, który materiał literacki okaże się najlepszy i zgodny z Twoim tokiem myślenia. Na przykład, który bohater utworu, które jego działania w określonych sytuacjach najlepiej zilustrują Twoją argumentację i uzasadnią przyjęte stanowisko. I pamiętajcie, do pogłębiania interpretacji utworów literackich służą konteksty. Zachęcam Was do tworzenia banku motywów, zagadnień na podstawie omawianych na lekcjach języka polskiego utworów literackich. Będzie to naprawdę dobry materiał do powtórek przedegzaminacyjnych. Ale pamiętajcie, bank motywów czy zagadnień będzie przydatny wówczas, gdy zadbacie o zapisanie na tyle precyzyjnie konkretnych faktów i sformułujecie na ich podstawie wnioski, tak byście tuż przed maturą, czytając opracowane przez siebie zagadnienia, mogli przypomnieć sobie na przykład kto, co, dlaczego zrobił, co się wydarzyło i co z tego wynikło, dlaczego można wyciągnąć takie, a nie inne wnioski. Nieprecyzyjne, zbyt ogólnikowe zapisy nie będą pomocne przy powtórzeniach. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej wielka powtórka maturalna kropka p l oraz na Instagramie i TikToku. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu, na który serdecznie Was zapraszam.